Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian, oczywiście ze mną dzisiaj moi wierni sąsiedzi. Cześć sąsiad 1, czyli Dudek.
Cześć.
I witam drugiego, naszego pomocnika, prawą rękę.
Szczęść Boże.
Dobra, my jedziemy szybko, no szybko. Jedziemy sobie z tym Gruberem. To już widzieliście Gruber, no taki nabytek. Mieliśmy, no mówię, na początek jakiś taki w miarę jeszcze taki sensowny, nie za duży, a później no to wiadomo, już się będzie coś większego kupywać z czasem, no to wiadomo, nie? A ty już pojechałeś, tak?
Ja tak.
Dobra.
Ja pierwszy na 49.
A ty już, gdzie ty jesteś?
No, przejechałem sobie za bardzo.
Aha, dobra, to nie na 49, tylko tu jedź. No jeszcze nie znasz pól, no wiem. Tutaj sobie wjedź i ja sobie zaraz za tobą pojadę.
No sorry sąsiad, jestem tu nowy.
Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Czekajcie, sobie tu ustawimy.
Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz muszę tylko ogarnąć.
35.
Dobra, to jest to.
Tak. A, sąsiad jeden, drugi, a tutaj następny przyjechał się pokazać nowym sprzętem, nowym, no. Tylko rozłóż go tam, wiesz, o dobra, tak. Dalej jedź, dalej, dalej, dużo dalej jedź, bo to 10 metrów to...
Jedź do przodu jeszcze, no.
Szeroko, szeroko. Tak mniej więcej będziesz widział.
Dobra, ja pierwsze zawsze zaczynam wąsko, nie?
Czekaj.
Dobra,
No ale jedź tak czy siak szeroko, no dobra, no jedź. Bardziej szerzej, szerzej, szerzej. Tam 10 metrów jeszcze szerzej. Jeszcze szerzej. Oddal kamerę i sobie zobacz jak ten.
Nie, wystarczy, wystarczy. Bo nie chcę mijaków zrobić, nie?
Nie, za szeroko jedziesz. Bo rzuca na sąsiada, ja nie chcę.
Nie, git mi teraz rozbiera.
Ja nie chcę, żebyś rzucał do sąsiada.
Git. Nie, git jest elegancko.
Nie, jedź szerzej, jedź szerzej. Przecież widać, jedź szerzej.
Elegancko jest, mówię ci.
Mówię, jedź szerzej, to słuchaj mnie, bo cię zwolnię.
Tu rzuca na pole obok.
No rzucaj, a później będzie, że zgnoiłem mu pole. Jedź szerzej. Chyba widzisz, oddal sobie kamerę i będziesz widział.
No widzę tylko ten, no.
Ale tutaj fajna, fajna. Fajna robota. No nie najgorzej ten gruber tutaj się sprawdza, także powiem szczerze, no zapiąłem Ursusa, mówię, niech coś robi. A tak myślę, że taki gruberek dla niego to jest nic. Przyjemność, tak można powiedzieć, dla tego ciągnika. Szerzej.
Dużo szerzej, jak ty to, człowieku, jedziesz? Jedzie szerzej, bo po co marnować obornik?
Nie, bo powiem ci, ja tak trochę nie widzę, jak mam tutaj linię.
Ty! Sąsiad! Sąsiad Dudek! Weź, że mu pokaż, jak to ma robić, bo widzę, że jeszcze nie ogarnięte za bardzo. Weź, jak na końcu to niech on wyjdzie i pokaż sąsiad.
O, idę, czekaj, bo na grzyby się wybierałem.
A, no weź, że mu pokaż, bo widać, że jeszcze z środka to nie wie.
Ty, bo wczoraj w nocy ta pełnia była, to może jakieś prawdziwki będą.
<laughs> Może trzeba się wybrać po robocie. Skończymy robotę. Także przyjdź Dudek i mu pokaż, bo on jakieś, nie wiem, jest nie halo. <laughs> Pokaż mu, jak się powinno jeździć. Trzeba go nauczyć, widzowie, wiecie o co chodzi, nie? No, przypominam, subskrybujcie kanał, bo sąsiad będzie nagrywał. Ty mu go zostaw tam na końcu i niech se ten. A ile masz procent?
Ja 28.
No dobra, no to pokaż mu sąsiad, bo on tyle zmarnował tego obornika, że to jest szok.
Dobra, to sąsiad to weź. Nie chcę ci ten. Już to jakbyś już dokończył to, a ja polecę już ten na ładowarkę już, żeby już być przygotowany na ładowanie.
Kurde, mówicie, że będziecie tak robić? W trójkę będziemy robić? No to nieźle. Ja nie wiem, czy się sąsiadowi będzie chciało. <laughs>
Nie wiem.
Nie mam co robić.
No to weź operator nowy naszego ciągnika, później sobie wypijemy coś. Sąsiad widać, że doświadczony.
No i będzie porządna robota.
Sąsiad widać, że doświadczony jest. Wie, co jest 5.
A wy to na GPS-ie robicie?
Nie.
Nie.
Jeszcze nie doszliśmy. Sie, sąsiad weszedł, wjechał w fosę, o Boże, ja nie widzę, nie? Ale nie, no trochę wjechał, nie? Ale żeby tu miejsce było.
Specjalnie na uboczu stanąłem, żeby się z rozrzutnikiem zmieścić.
Ej, panowie, ale teraz mamy blisko pola, nie?
No tak.
A jak na przykład będą dalej pola do nawiezienia, to będziemy to na przyczepy dawać?
Nie, też na rozrzutniku już 12 ton.
Nie, no po co?
Zaczepi się duży traktor.
Czy będziemy po prostu latać 12-tonówką?
Nie. 12 ton na rozrzutniku masz i duży traktor 5, co ma szybką skrzynię i jeździsz. Nawet tym można jeździć bez problemu.
Dobra. O, widzę, że już Didek leci. Czy Dudek, sorry.
Tidek. Dobra, my sobie tutaj ogarniamy. Szyba otwarta. No na pewno teraz, no bezorkową robotę robimy, no robotę robimy. Bezorkową uprawę. Stwierdziłem, dobra, trzeba spróbować tego. Czy to ma jakikolwiek sens. No i zobaczymy jak to będzie szło. Myślę, że powinno być ok. Wsadzimy tutaj, no myślę, że co parę sezonów, no wiadomo, że trzeba zaorać, ale no tak wiecie, czy nie co sezon orać, tylko że właśnie Właśnie, no tutaj gruberem, no to prawie jak orka. Ale no jest różnica trochę, no ale myślę, że jest okej. Sąsiad jeszcze się nie zdecydował na dezelkową chyba. Ale to już musimy się go zapytać. Bo... A wy już tam na bazie? Na bazie, na gospodarstwie? Ładujecie?
No tak.
To fajnie.
No już chyba, już tak z pół chyba już rozrzutnika jest naładowana.
To bardzo fajnie. Później myślę, że się zamienimy. Ty będziesz tutaj gruberował, a ja będę siał. Ale to później. Znaczy no dzisiaj raczej nie już w dzisiejszym odcinku. Bo już od razu pasowało to siać. I żeby to szło nam elegancko.
O tak w sumie to tak myślisz na oko, tak z pół pola już zgruberujesz?
Teraz?
No tak na oko.
Nie, no jeszcze nie. Tutaj to jest kawał pola. To jest hektar prawie. Znaczy jeszcze trochę.
A przypomnij mi proszę, i jaki ty tam masz metraż tego grubera?
3 metry. 3 metry, panie kolego. Jak tam? Załadowanie już?
No już tutaj mi Didek, o kurczę.
No, ostatnio łychę kładzie.
No to dobrze.
Uciekła mi noga z pedału i trochę ten... Dobra.
Dobra, full.
Full? No to odjeżdżaj.
No, jak widać mam pracowników wiernych. <laughs> Dobra. I jedziemy.
Dobra, lecę tam do was.
Czy możesz już zapiąć dużego John Deere'a? Pozwolę ci się przejechać już. <laughs> Możesz zapiąć dużego John Deere'a do siewnika Lemkena.
Okej.
I napełnić nasionami.
A przypomnij mi, gdzie zostawiłeś siewnik?
No w tych garażach, jak stoi John Deere, to po prawej stronie. Jak stoi, siedzisz w środku.
A, dobra. Okej.
Tylko co my tu będziemy siać? Rzepak chyba. Albo soję? Nie, rzepak.
A, bo tu masz bronę aktywną. Dobra.
A, sąsiad jedzie. Sąsiad to jest dobry gość. Pomoże. Za flaszkę, ale pomoże.
Także tutaj plus dla sąsiada, no.
Ej, a jeszcze takie... A sąsiedzie, powiedz mi sąsiedzie, bo jeszcze
Laga mam.
Wyrzuciło się.
mam takie...
No, no, co?
Co?
Co chciałeś mówić?
Bo jeszcze mam takie pytanie do ciebie.
No.
Jak tu biegi wchodzą?
No, no tam, dobra. Weź chodź do Ursusa, ja się przejadę tutaj z gnojem.
Nie, bo tak...
No weź wsiądź do Ursusa i zacznij...
O, dobra, weszło, weszło, weszło już. No spokojnie.
Ej, mówię ci coś. Weź siądź do Ursusa i zacznij gruberować. Bo ja tutaj gnój wożę.
Dobra.
Dobra. Myślę, że to nam wystarczy. No, ale ten John Deere to też jest sprzęt. Nie można powiedzieć na niego ani słowa. Tak jak on się wydarzył, to chyba żaden. Naprawdę. On już 50 godzin u nas w gospodarstwie zrobił. To jest naprawdę sporo. A jest dwa razy krócej od Ursusa. Także tutaj dla takiego właśnie porównania można powiedzieć. No to jest jednak spora różnica. Tutaj John Deere chodzi, a tak więc nie chodzi. Niech chodzi. Zaraz tutaj zapniemy sobie do siewniczka i będziemy kończyć odcineczek dzisiejszy. No i myślę, że w następnym odcinku już będzie z żniw soi. No raczej tak. Że z nowym sprzętem, z nowym pracownikiem. Będą przyczepy jeździły. Kombajn będzie jeździł. Tak więc bardzo fajnie. A to już duży.
A tu już jest na całości rozwieziony obornik, czy jeszcze nie?
Chyba tak.
Proszę?
Chyba tak. Czekaj, zaraz ci powiem.
Bo nie pamiętam. Czy jeszcze trzeba będzie do rozwozić, bo ja nie wiem, gdzie sąsiad Dudek zostawił John Deere'a.
Tak, wszędzie. Wszędzie, wszędzie. Nie, ja już rozwiozłem wszędzie.
Dobra.
Dobra, my sobie tutaj tego naszego pięknego sipa odstawimy. Dobra. Jak widać, drugi pokos nam szybko poszedł. No teraz z drugą osobą to wiadomo.
Że wolno nie będzie szło. Jak ci tam idzie?
No już pół pola poszło.
No to dobrze. No my sobie go tutaj jeszcze obmyjemy. Za chwileczkę i dobra. Sobie tutaj tak elegancko staniemy. No i tym pięknym akcencikiem ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Nie zapominajcie o łapce w górze, subskrypcji na tym kanale. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!